Witam. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak się łączyć na kanał zarejestrowany bezposrednio, bez e, z omijaniem kanału Welcome, czyli naszej poczekalni, naszego kanału domyślnego. Otóż tak, odblokujmy sobie jakiś kanał najpierw. Będzie to kanał, załóżmy, sto pięćdziesiąt jeden. Co musimy zrobić? Wejść na niego. Po pierwsze, wpiszmy sobie jakąś nazwę. Będzie to, załóżmy, Makumba. Z hasełkiem, nie wiem, Polska jeden dwa trzy. I teraz, kiedy mamy już e, zmienioną nazwę i mamy hasło, jeszcze można sobie zrobić podkanał, żeby było ciekawiej. Kanał się będzie nazywał jeden dwa trzy. Mamy nazwę, mamy hasło, o czym świadczą flagi kanału. Jest podkanał, a wszystko jest ok. Co musimy zrobić, żeby się na taki kanał dostać od razu yy, z pominięciem kanału Welcome? Musimy oczywiście skorzystać z Connection Connect. Dodać sobie coś w listę serwerów, nie wiem, to będzie załóżmy nasza próba. Wpisujemy nazwę serwera. W tym przypadku będzie to public T S multigaming kropka p l. Nick. No załóżmy tam. Tutaj zostawiamy i teraz tak. Tutaj musimy wklepać całą nazwę kanału. Czyli my sobie kliknęliśmy cancel, ale tam nic się nie kasuje. Jeśli klikniemy, jak widzimy, wszystko zostało tak jak było, więc nie musimy, że tak powiem, wszystkiego naraz wklepywać, to nie znika, informacje się nie kasują. Ja sobie mogę tą nazwę skopiować tak. Jednak użytkownicy naszych serwerów, znaczy serwera publicznego, nie mają możliwości edycji nazwy kanału, więc to pole będzie szare i nie mogą sobie tego skopiować prawym i kopiuj. Muszą w takim wypadku zrobić tak, o, w prawym oknie górnym informacyjnym kanału, zaznaczyć sobie tą całą nazwę od prawej do lewej, od ucha do ucha, po czym wcisnąć kombinację klawiszy kontrol C. Jak kopii. No i teraz, kiedy wcisnęliśmy te kontrol C, wklejamy sobie tutaj nazwę. Jak widać, jest to sama, Każ-, każdy znak ma znaczenie, każda spacja, każda kropka. Jak widać, nie mamy tu spacji żadnej, więc jest ok. Default subchannel będzie to oczywiście jeden dwa trzy, bo chcemy sobie na podkanał wejść, żeby pokazać, że tak jest, taka możliwość też istnieje. Jakie mieliśmy hasło? Polska jeden dwa trzy. Oczywiście jeśli będziemy się chcieli łączyć od, na bezposrednio na sam kanał, bez, bez podkanału, pole default subchannel zostawiamy puste, omijamy, olewamy to po prostu. No i żeby zobaczyć, czy działa, yy, wpisujemy sobie, znaczy yy, próbujemy. Może się uda nawet.
Kanał był, miał numerek sto pięćdziesiąt jeden. Udało się, jak widzimy. Je, nie jest to trudne, jest to do wykonania. Pamię-, należy tylko pamiętać o tym, żeby nie pominąć żadnego znaku, czyli kontrol C, kontrol V najlepiej jest tak robić w ten sposób, żaden nam znak nie ucieknie, a żadna spacja, żadna kropka nie zostanie pominięta. No i to wszystko. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.